Cześć! Kiedy oglądacie ten odcinek, siewy kukurydzy w Polsce na pewno są już w pełni. Dlatego chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, co jest tak bardzo istotne przy siewie kukurydzy. Przygotowując się do dzisiejszego odcinka, zastanawiałem się, jakie informacje Wam przedstawić i stwierdziłem, że chyba najważniejsze będą te najbardziej uniwersalne. Dlatego powiem Wam dzisiaj, jakie są różnice między odmianami w typie flint a dent. Jakie różnice są między odmianami tworzącymi kolby w typie FIX a FLEX. Jaka powinna być prawidłowa głębokość siewu kukurydzy oraz jaka powinna być odpowiednia temperatura gleby w trakcie tego siewu. Na koniec połączę się z rolnikiem nieprofesjonalnym, który powie Wam, jak wygląda siew kukurydzy w jego gospodarstwie. Odwieczne pytanie. Flinty czy denty? Obecnie coraz mniej jest czystych flintów czy dentów, ponieważ hodowle starają się łączyć cechy obydwu typów nasion. Tak naprawdę flinty są to odmiany, które bardzo dobrze znoszą niższe temperatury gleby. Możemy je siać już wtedy, kiedy gleba osiągnie około 5 do 6 stopni Celsjusza. Lepiej także znoszą niskie temperatury w trakcie wegetacji. Lepiej także mogą znieść spadki temperatury poniżej zera. Flinty, jeżeli chodzi o dojrzewanie, bardzo szybko oddają wodę do poziomu około 30% wilgotności. Gorzej z tym oddawaniem wody już poniżej 30%, stąd trudno jest im osiągnąć wilgotność przekraczającą 20-25%. Natomiast denty to są głównie odmiany o tak zwanym typie koński ząb, bo one są trochę bardziej płaskie. Temperatura gleby w trakcie ich siewu powinna być wyższa. Powinna wahać się między 8 a 12 stopni Celsjusza, tym samym gorzej znoszą chłody. Gorzej znoszą, jeżeli zasiejecie je w niedogrzaną glebę. Z dentami, jeżeli chodzi o oddawanie wody przy zbiorze, jest tak, że one dosyć wolno oddają początkowo wodę do poziomu 30%, ale później ta wilgotność drastycznie spada. I nieraz zdarza się zbierać denty, które mają około 18, 19 do 20% wilgotności. Nawet jeżeli zbieracie je na polu w troszeczkę wyższej wilgotności, to one też łatwiej się suszą i z reguły są częściej wybierane przez te gospodarstwa, które mają własną suszarnię.
Fix oznacza stałą wielkość kolby kukurydzy, a flex zmienną wielkość kolby kukurydzy. I są to tak naprawdę skróty od angielskich nazw tych słów. Fixed and flexible. Po co ta informacja jest Wam potrzebna? Przede wszystkim wtedy, jeżeli chcecie zmniejszyć na przykład obsadę siewu ze względu na niesprzyjające warunki wilgotnościowe w glebie. Tak ma na przykład to miejsce w tym roku. Zmniejszając obsadę, warto jest wybierać odmiany o typie flex, po to, aby poprzez zmniejszenie ilości roślin na metrze kwadratowym móc wyprodukować wyższy plon przez to, że kolba będzie w stanie osiągnąć większą wielkość, większą ilość ziarniaków, a tym samym oczywiście wyższy plon. Odmiany w typie fix i flex dosyć łatwo rozpoznać na polu. Załóżmy sytuację, że mamy niesprzyjające warunki pogodowe, jest sucho, w dodatku nie nawieźliście kukurydzy wystarczająco, ponieważ baliście się, że nawóz nie będzie wykorzystany. Odmiany w typie fix będą wykazywały niepełne zaziarnienie kolby, ponieważ wielkość tej kolby będzie już genetycznie ustalona, stała. Jeżeli nie będzie pokarmu, wody, aby ją wypełnić, to po prostu kolba pozostanie w części pusta. Odmiany w typie flex zareagują w ten sposób, że kolba będzie mniejsza, ale w większości przypadków w pełni zaziarniona. FAO informuje nas o wczesności odmiany. Ta liczba składa się z trzech cyfr, które oznaczają klasę, grupę wczesności, a ostatnia cyfra oznacza barwę ziarniaka. 0 jest przypisane dla barwy żółtej, dlatego praktycznie wszystkie odmiany, które w Polsce uprawiamy, kończą się na 0. Wyróżniamy w Polsce trzy grupy wczesności. FAO do 220 to są odmiany wczesne, 230, 240 FAO to są odmiany średnio wczesne, a powyżej 250 do 290 odmiany średnio późne. Na glebach cięższych, lepszych można siać na głębokość około 5-6 cm. Na glebach lżejszych, piaszczystych, lekkich ta głębokość powinna być trochę głębsza i wynosić między 6 a 8 cm. To, co jest najważniejsze i co niestety jest najczęstszym błędem popełnianym przez nas wszystkich, to zbyt wczesny siew w nieogrzaną glebę. Tutaj istotnym czynnikiem jest pomiar i tak jak za chwilę zobaczycie, ważne jest, aby wprowadzając termometr do gleby, mierzyć temperaturę w poziomie, czyli nie wbijając termometr w głąb gleby, tylko najlepiej wykopać sobie małą dziurę i na głębokości około 5-6 cm wbić termometr poziomo, równolegle do powierzchni pola, żeby zbadać, jaka jest temperatura gleby właśnie na tych około 5 do 8 cm. Może zdarzyć się też tak przecież, że w wierzchnich warstwach gleby lub też nawet w głębszych temperatura będzie wyższa niż na zakładanym poziomie 5 do 8 cm.
Ma na to wpływ słońce, temperatura, przymrozki, które mogą obniżać tą powierzchowną temperaturę. Dlatego ważnym aspektem, kiedy zaczynacie siać kukurydzę, jest właśnie zmierzenie temperatury gleby. Tak jak wspomniałem wcześniej, odmiany w typie flint możemy wysiać przy niższej temperaturze, między 5 a 6 stopni Celsjusza, a odmiany dent potrzebują tej temperatury znacznie wyższej, od 8 do 12 stopni. Średnia norma wysiewu to około 80 tysięcy nasion na metr kwadratowy. Tak naprawdę w takim roku, w takim sezonie jak obecny, przynajmniej na razie, gdzie jest bardzo sucho, gdzie boimy się po raz kolejny występowania suszy, wielu z Was zastanawia się, czy tą obsadę zmniejszyć. I oczywiście to nie jest zły pomysł, ba, to nawet jest dobry pomysł, ponieważ faktycznie przy mniejszej obsadzie będzie mniejsza konkurencja roślin kukurydzy o wodę. Ale przy zmniejszaniu obsady pamiętajcie o tym, aby wybierać odmiany faktycznie o typie flex, które mogą pozytywnie zareagować na tą obniżoną obsadę i zachować plon na podobnym poziomie, jak gdybyście siali obsadę wyższą. Także odmiany kiszonkowe z reguły mają troszeczkę wyższą obsadę. Pamiętam, 10 lat temu przyjmowało się, że to jest 100 tysięcy nasion na hektar. Teraz przyjmuje się troszeczkę mniej, między 85 a 95. Wszystko zależy od tego, jaką odmianę wybierzecie, jaki ma wigor. Ok, na koniec tych moich rozważań ostatnie punkty, które sobie zanotowałem, o których trzeba pamiętać. Przede wszystkim potrzeby pokarmowe kukurydzy. Nawożenie jest szalenie istotne. Nie można o nim zapominać nawet wtedy, jeżeli myślimy, czy przepowiadamy, przypuszczamy, że wystąpi susza. Oczywiście wtedy trzeba bardzo tak bezpiecznie podejść do tematu nawożenia, to znaczy z aplikacją dawki, tak aby nie była ona jednorazowo zbyt wysoka, tak aby po prostu nie zasolić tego środowiska wokół kiełkującego nasiona. Ale pamiętajcie o tym, że kukurydza bardzo mocno potrzebuje potasu. Jest to chyba najważniejszy makroskładnik. Potrzebuje także azotu, ale tutaj ważną informacją jest to, jaka jest dynamika pobierania azotu przez kukurydzę, która wzrasta, tak naprawdę rozpoczyna się w momencie osiągnięcia przez roślinę fazy 5-6 liścia i później ona bardzo szybko, dynamicznie rośnie. Największa efektywność pobierania azotu przez kukurydzę to jest czerwiec, lipiec, sierpień, a więc wtedy, kiedy najczęściej tego azotu już podać nie możecie, a więc on musi na roślinę poniekąd czekać w glebie. Na jedną tonę ziarna wraz z potrzebną słomą kukurydza pobiera 12 kg fosforu, a więc ten makroelement również jest bardzo istotny, aby na kukurydzę w glebie czekał. Na szczęście polskie gleby nie są ubogie w fosfor, ale to, o czym musicie pamiętać, to odpowiednia regulacja pH gleby, ponieważ fosfor jest uwsteczniany, jeżeli pH jest poniżej 5 5,5. Poza tym również magnez, bardzo istotny w kontekście chlorofilu i fotosyntezy makroelement, siarka, no i mikroelementy z cynkiem na czele, ale także borem, molibdenem czy też miedzią. O tym wszystkim pamiętajcie, bo to są informacje ważne. Widać również w latach suchych, że tam, gdzie nawożenia nie ma lub ono jest specjalnie dosyć mocno ścięte, tam również nie ma też odpowiednich plonów kukurydzy. Kukurydza jest rośliną o typie fotosyntezy C4, co oznacza, że w warunkach wzrostu temperatury powyżej 20 stopni Celsjusza przechodzi na dodatkowe wiązanie dwutlenku węgla, więc szybszy przyrost biomasy. Do tego potrzebna jest oczywiście poza energią słoneczną i ciepłem także woda, chociaż akurat w tym aspekcie mówi się, że kukurydza aż tyle tej wody nie potrzebuje. Sezon 2019, czerwiec, był jednak idealnym przykładem na to, że w sytuacji, kiedy wody w ogóle nie ma, to tak naprawdę ta kukurydza przestaje rosnąć. Byliście naocznymi świadkami tego, jak może się zachować kukurydza, kiedy jest 35 stopni i jest sucho. Gdyby przy tych 35 stopniach padało, chociażby nawet w nocy, to zapewniam Was, żebyśmy mieli plantacje kukurydzy, które miałyby po 3 metry i byłyby w stanie plonować grubo powyżej nawet 15 ton z hektara. Zresztą takie plantacje też były, bo na glebach cięższych, gdzie dostępność wody była zdecydowanie wyższa, no takie sytuacje obserwowaliśmy, co też jasno pokazuje, że faktycznie najważniejszym czynnikiem plonotwórczym dla każdej rośliny absolutnie będzie woda. Jak jej zabraknie, no to niestety nic zrobić nie możemy. Tyle teorii, a teraz obiecana wcześniej rozmowa z rolnikiem nieprofesjonalnym. Cześć Michał.
Cześć Paweł, witam Cię po długim czasie.
Powiedz nam, jak wyglądał u Ciebie siew kukurydzy? Rozpocząłeś już, czy może czekasz, aż gleba jeszcze bardziej się nagrzeje i przede wszystkim ile kukurydzy w tym roku siejesz?
Słuchaj, planowaliśmy zasiać 13,5 hektara kukurydzy, ale w ostatnich dniach okazało się, że będę musiał jeszcze tej kukurydzy troszeczkę areał zwiększyć, ponieważ wylatuje jedna plantacja zboża ozimego na totalnie nowej działce, zaniedbanej itd., itd. I tam właśnie też będę siał kukurydzę, mam nadzieję, że się uda. I ostatecznie kukurydzy będziemy mieli 22,5 hektara ziarnówki. 5,5 hektara już posialiśmy, ale zresztą tutaj zasiewów czekam, ponieważ to pierwszą kukurydzę sialiśmy 16 kwietnia, a temperatura gleby no nie jest jeszcze do końca taka, jaka powinna być. Nad ranem oscyluje około 4-5 stopni, wiesz dobrze, przymrozki i tak dalej. Niestety ta temperatura mocno z dnia spada i po prostu wstrzymuję się, żeby tutaj właśnie sobie to ryzyko zawodowe z tą kukurydzą po prostu podzielić.
Śledzę Twoje kanały społecznościowe i widzę, że trochę eksperymentujesz również w kwestii uprawy. Ostatnio widziałem, jak sadziłeś ziemniaki. Jak to wygląda w przypadku kukurydzy? Czy to będzie siew po tradycyjnej uprawie, czy może po uprawie uproszczonej? Opowiedz proszę o tym.
Słuchaj, jeśli chodzi o uprawę pod kukurydzę, no tutaj nie będzie wielkim zaskoczeniem, jeśli powiem, że wszystko mamy uprawione bezorkowo, tak jak chociażby też ziemniaka sadziliśmy w bezorce, ale kukurydza w tym roku te 5,5 hektara trafiła w strip-tillu. Zobaczymy, jak tym sposobem uprawy i siewu ta kukurydza wyjdzie. Mam nadzieję, że mile się zaskoczymy, bo jeśli chodzi o zatrzymaną wilgoć, to naprawdę jest petarda. A cała reszta uprawa bezorkowa, czyli czy jesienią, czy wiosną, bo to są dwa różne warianty. Uprawa bezorkowa gruberem na 25 cm i przed samym siewem będzie uprawa talerzówką. Na tej przesianej plantacji, przesiewanej plantacji będzie też uprawa pasowa, ale tam będzie po prostu zlikwidowane herbicydem zboże, które na dzień dzisiejszy tam jeszcze rośnie i po prostu prosto wjazd razem z nawozami, razem z nasionami kukurydzy w to zboże, więc tak naprawdę no, będą cztery można warianty powiedzieć w tym roku uprawy pod kukurydzę, ale wszystko będzie bezorkowo.
Pamiętam, jak w ubiegłym roku przyjechaliśmy do Ciebie z kamerami, żeby nagrać odcinki AR-u i strasznie się kurzyło. Znaczy, bo widać, że te ziemie dookoła Twojego gospodarstwa nie należą do najcięższych. Dodatkowo wiatr jeszcze wzmógł efekt przewiewania wierzchniej warstwy z pola. Jak to wygląda w tym roku? Domyślam się, że jest na pewno bardzo sucho, ale no zdradź nam, jak z tą wilgocią u Ciebie jest i czy to wpływa w jakiś sposób na decyzje, które podjąłeś przy siewie i ochronie kukurydzy.
Słuchaj, jeśli chodzi o sytuację z wodą, tak naprawdę jest powtórka z rozrywki. I tak jak w ubiegłym roku byliście świadkami tych wielkich zadym piaskowych na moim terenie, w tym roku sytuacja jest identyczna. Powiedziałbym, że nawet gorsza. Wydawało się na początku sezonu, że tej wody nie zabraknie, chociażby do końca kwietnia, bo było mokro, naprawdę było mokro, ale to było wszystko woda, która po prostu była na powierzchni gleby i przyszły przymrozki, przyszły wiatr, przyszły wyższe temperatury w dzień, ta woda po prostu wyparowała. Więc niestety, ale no, erozja wieczna na naszym terenie szaleje niemiłosiernie. I te obrazki tylko i wyłącznie utwierdzają mnie w tym, że uprawa bezorkowa naprawdę ma sens. No zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało w tym roku z kukurydzą, ale to jeszcze jest wielka niewiadoma.
Okej, czyli jak będziesz zwalczał chwasty? Jaką metodę w tym roku obierzesz? Doglebowa, zaraz po siewie, czy po wschodach kukurydzy?
A jeśli chodzi o odchwaszczanie, tutaj w przypadku tej kukurydzy pasowej jeszcze jej nie odchwaszczałem, ale będę odchwaszczał ją doglebowo, jak tylko jej wyłącznie się pojawi jakaś rosa. A jak się nie uda, to coś nalistnego, ale w przypadku pozostałych kukurydz w tej planowanej uprawie będzie tam zastosowany zabieg doglebowy zaraz po siewie, czyli jeżeli zaczniemy gdzieś tam około 15 siewy, krótko przed tym uprawa, to zaraz po siewie, gdzieś tam godzina 19, krótko przed wieczorem wjedzie się z opryskiem doglebowym. Mam nadzieję, że tutaj wszystko zamkniemy bez poprawki i po prostu będzie czyściutko.
Okej, dzięki za rozmowę. Powodzenia, zbierz tam tej kukurydzy jak najwięcej, trzymamy kciuki, no i czasami <laughs> wspomnij o nas na swoim kanale. Do zobaczenia.
Dzięki, Pawle, za rozmowę. Dziękuję też za życzenia. Mam nadzieję, że się spełnią i w końcu zacznie padać. I nie tylko u mnie, ale u Was wszystkich. I kukurydza, ale także inne uprawy będą fajnie sypały. Pozdrawiam serdecznie. Na razie.
Kukurydza jest cały czas drugą najważniejszą rośliną w Polsce. Uprawiamy je ponad milion hektarów. Nikt nie wie jeszcze ile będzie zasianej kukurydzy w tym roku, ale mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przyda. Jak nie dzisiaj, jak nie jutro, to może w przyszłym sezonie. Do zobaczenia. Komentujcie tam na dole, dajcie łapkę w górę i do następnego razu. Hej!